Wiosna, wiosna, wiosna. Przykuwa uwagę, dalej się ludzie obracają za Zenkiem. <laughs> Dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam troszeczkę o emocjach, jakie towarzyszą motocyklistom wraz z nadejściem wiosny. Tak, wraz z nadejściem wiosny. I nie będzie tutaj o takich emocjach jak banan od ucha do ucha, czy też radość i wszechogarniający spokój. Wręcz przeciwnie. Załamanie i rozczarowanie. Tak, moi drodzy, załamanie i rozczarowanie. Przerabiam to już z wami nie pierwszy sezon i za każdym razem jest to samo. Problem jednak tyczy się nie wszystkich motocyklistów, a niewielkiej grupki. A tą grupką jest grupa motocyklistów świeżych. Grupa motocyklistów takich, którzy w zeszłym sezonie kupili motocykl, zaczęli jeździć lub pod koniec sezonu zakupili motocykl. Podchodzicie do motocykla i to co? Próbujecie uruchomić maszyny, a tu dupa, dupa. A to dlaczego tak się dzieje, no? No dlaczego tak się dzieje? No dzieje się tak dlatego, że powtarzam to już rok w rok, nie pierwszy raz, nie, i pewnie nie ostatni będę o tym mówił. Kupujecie swoje motocykle, stawiacie je w garażu i zapominacie o temacie, czekacie tylko na pierwsze promyki słońca, a o akumulatorze nikt nie pamięta. A co najgorsze to to, że nawet sprzedawcy motocykli nie informują was o tym, że wewnątrz jest akumulator żelowy, o który należy dbać, który należy doładowywać co jakiś czas, minimum co 2 miesiące. No wyprzedzaj, wyprzedzaj gościu, bo ja to chwilę mi zejdzie. Z początkiem sezonu przeważnie się czuję jak jakiś przedstawiciel handlowy, który próbuje wam wcisnąć ładowarki do akumulatorów. No i tym razem też tak będzie.
Chcę Wam wcisnąć elektroniczną ładowarkę do akumulatorów. Jest to ładowarka Bosch. Wyprzedzimy go, bo się wlecę. Jest to ładowarka Bosch. No patrz, na szóstce, na szóstce gościa wziąłem. Tak, siódemkę wróć, no. Bosch C30. Jest to nowsza wersja ładowarki Bosch C3, którą polecałem w zeszłym roku, z której sam też korzystałem. I teraz będę polecał tą, ponieważ też ją posiadam. Musiałem zakupić, bo u mnie na warsztacie pojawiają się różne pojazdy, które wymagają też ładowania, bo tak naprawdę niekomfortowo bym się czuł w sytuacji, kiedy ktoś zostawia mi motorek ze sprawnym akumulatorem, a ja mu oddam motocykl z niesprawnym. Dlatego ja też dbam o te akumulatory nie swoje. Staram się, żeby te motorki żyły, te akumulatory żyły, żeby jak najmniej kasiury pchać to. Także zamiast złego samopoczucia polecam zadbać o ten akumulator, żeby był zdrowy, żeby w każdej chwili działał, żeby działał prawidłowo. Myślę, że temat ogarnięty. Udostępniaj to, gdzie popadnie, żebym się nie musiał powtarzać w przyszłym roku. No, trzymaj się, na razie.